O, weekend zleciał. Jest poniedziałek, że trzeba się wziąć do roboty. Koniec plażowania. Także zobaczcie. Beata przebrała się w Beduina, but trekkingowy. Coś, jakiś turban.
Chusta na głowie, turban.
Turban na głowie. A dlaczego? To zaraz się dowiecie. Już mogę wam zdradzić, co dzisiaj robimy. Dzisiaj, słuchajcie, zdobywamy dach Cabo San Lucas, najwyższy szczyt w okolicy. Szczyt, przed którym drżą wszyscy himalaiści, alpiniści z taternikami razem wziętymi. Świętej pamięci Kuczka powiedział kiedyś: nic mnie tak w życiu nie przerażało, jak zdobycie Mont Solmar, najwyższego szczytu Cabo San Lucas. Już wam pokazuję, wyłania się, wyłania się, uwaga. Oto i on. Dach Cabo San Lucas. Słuchajcie, tego jeszcze nie było. Już byliśmy w swojej historii Niemcami, Rosjanami. Tutaj często jesteśmy Kolumbijczykami. A dzisiaj
Sí, sí.
może dlatego ze względu na <laughs> może ze względu na Beatę, ten ubiór, byliśmy Russian or Jewish?
Russian Jewish.
<laughs> Może Russian Jewish, ale... No i dupa. Musieliśmy zrezygnować i wrócić do obozu pierwszego, ponieważ zerwało poręczówki w nocy. No i niestety musimy to przełożyć na jutro. Nie, a tak naprawdę to są jaja. Słuchajcie, dochodzimy do początku szlaku, a tam zakratowane, wszystko zamknięte i napis, że szlak otwierany tylko raz dziennie, o 8:15, proszę być chwilę przed.
Raz dziennie o 8:15.
Słuchajcie, na to gówno 100-metrowe trzeba wchodzić z przewodnikiem.
I pewnie będą chcieli za to kasę.
To tak jakby na Ślężę wchodzić. Nawet gdzie?
Przewodnikiem.
Nawet nie.
Nawet nie.
No, nie wiem, do czego by to porównać. I pewnie jeszcze będą za to brać pieniądze.
No ale dobra, co zrobić? Nie dzisiaj, to jutro. Ale musimy wrócić do hotelu, zmienić ciuchy, buty. I sobie chyba dzisiaj zrobimy po prostu trip łódeczką ze szklanym dnem.
Mhm.
Pojedziemy, popłyniemy sobie zobaczyć ten łuk na plażę. Tak, tam było z plażą miłości od razu.
Tak.
Chyba z plażą miłości. Można tam wskoczyć do wody, popływać i oglądać florę
Thank you.
jak to powiedzieć ładnie? Przez szklane dno łodzi. O. Nie jest to drogie. Najtaniej było za łódkę za 20 dolarów z plaży.
No za 20 wczoraj z plaży. Ale wczoraj z plaży.
No ale tutaj też za 20, nie, za 12, sorry.
Tu za 24.
Tu chciał za 12 od łebka, czyli 24. No coś wymyślimy. I tak musimy wybrać pieniądze, bo tu kartą nie można zapłacić, tak.
Kartą nie można płacić. No i będziemy mieć meksykańskie, a nie będziemy mieć dolarów.
<laughs> Zaczepiła nas pani, się pyta, w jakim języku mówimy. Mi mówimy, że w polskim między sobą. A, mówi, że zna jedno słowo po polsku. Jakie? Sznurówki.
Okej. Trudne słowo.
<laughs> Dlaczego akurat sznurówki sama nie potrafiła powiedzieć? Dlaczego? Ale no jest tu międzynarodowa kompania. Gdzieś tak zaczepił nas chłopak z jakiejś tam firmy, która sprzedaje jakieś kosmetyki, tak?
No, gracias.
Nawet Beata była, gdzieś zrobili jej tam próbkę pod oczy, bo pani stwierdziła, że ma zmarszczki.
Tak, tak. Pani stwierdziła, że nie wyglądam na swój wiek, ale
Ale no to musi tak zagaić. Ale co chciałem powiedzieć, taki kremik się potem ile? 150 dolarów? No, taki kremik malutki 150 dolarów, także git.
150 dolarów.
A ja porozmawiałem sobie z takim gościem nagabywaczem. <laughs> Okazało się, że gość z Ukrainy, z Doniecka. Także nieźle. Widzicie, można się zahaczyć jakąś pracą już na drugim końcu świata. A my teraz lecimy do naszego pokoju. Zmienimy obuwie. Weźmiemy jakieś gadki do pływania. No i tyle. Troszkę zmiana planów, ale i tak mieliśmy popłynąć, Zrobimy to dzisiaj. Ekstremalnych przygód Cabo San Lucas ciąg dalszy. Sprawdzałem nasze ubezpieczenie. Kurczę, nie zawiera ona sportów ekstremalnych. Ale co zrobić? Czego się nie robi dla YouTube'a?
Utonięcie. Poparzenie meduzą. Nadepnięcie na jakieś kolczaste gówno. Poparzenie słoneczne. Udar. Odwodnienie. Ale co zrobić? W końcu nazywamy się Ryzyk Fizyk. To wszystko dla was. No, ja już byłem w wodzie. Tak na początku wydaje się zimna, ale jak już wlazłem, nie, jest super, jest świetna. Uwaga, muszę uważać, bo kamera nie jest wodoodporna, ale tak wejdę trochę do pasa. Wow, ale jest super. O, ostatni raz w morzu byłem chyba, nie, w sumie tak dawno, bo w Chorwacji, ale mieliśmy to szczęście, że przyszedł jakiś zimny prąd i po prostu woda była lodowata. Ja się tak porządnie wykąpałem tylko raz. O, pięknie. A ty, góro, czekaj na nas jutro. Zdobędziemy cię. Tak, Beata sobie leży pod parasolkiem. Elegancko. Co jakiś czas przychodzą sprzedawcy, a to z jakimś szaszłyczkiem, a to z krokodylkiem dmuchanym, a to z ręczniczkiem, ale nie są nachalni, także spoko. A w ogóle dzisiaj jest poniedziałek, więc już nie ma takiego szaleństwa jak wczoraj. Dzisiaj jest naprawdę chyba połowa mniej ludzi. No i też są chmurki, co widać, także też jest przyjemniej. Że co chwila słońce zachodzi za chmurkę i jest chwila oddechu. Dobra, idę, zaniosę kamerę. Schowam, żeby mi nie zalała. O, jesteśmy tu już 10 dni, słuchajcie. I jeszcze nikt nie zaproponował nam nic nielegalnego. I w końcu przed chwilą podszedł sprzedawca jakiejś takiej biżuterii pseudosrebrnej. Pyta się tam, czy wisiorek, a to czy pierścionek, czy jakieś kolczyki. Mówię, że nie. Podchodzi bliżej seniora. Weed, weed. Tak, wreszcie. No mówię, tak może mówię nie palę, ale mówię tak z ciekawości to za ile? Ale ile? Gram? Ja mówię, no nie wiem, ile tam, ile do jointa wchodzi, może ile joint? I do jointa mają za 20 dolarów.
Także nie wiem, czy to drogo, czy to tanio. Nie znam się, ale tak z ciekawości, joint tutaj akurat na plaży Cabo San Lucas kosztuje 20 dolarów. Nie wiem, jak to nazwać, ale słuchajcie, woda jest przekozacka. Już dawno tak się nie wypluskałem. Jezu, siedziałem chyba z godzinę w wodzie. Czas. Ostatni raz to chyba... Jezu, nie pamiętam. Nie pamiętam, kiedy tak długo siedziałem w wodzie. Już chyba na... Nie wiem. Na Kubie? No chyba na Kubie byliśmy tak długo na plaży wtedy. Tak. I wtedy siedziałem długo w wodzie, też woda była świetna. A tak luz. Poniedziałek, ludzie sobie chillują. Tutaj całymi rodzinami. Jesteśmy na tej plaży dalej, gdzie już są po prostu Meksykanie. Amerykanie są bardziej w tamtą stronie. Że pogadałem sobie jeszcze z dwoma takimi lekko wciętymi tubylcami. Czyli where are you from? Okazało się, że jestem imiennikiem jednego z nich, bo Jacek to po hiszpańsku Jacinto. Także zaczął mnie tam podpytywać, że się tak samo nazywamy. Amigos, jest tu bardzo bezpiecznie, możesz przychodzić cały dzień, nawet przyjść w nocy. Nie ma bezpieczniejszego miejsca na całej kuli ziemskiej. <laughs> Zobaczymy. A że widzę, chillują sobie całe rodzinki. Tutaj Beata. Bardzo przyjemnie. No, dzisiaj już chyba zdążymy na zachód słońca. Wróciliśmy z plażowania, ale się wymoczyłem. Dawno już tak nie posiedziałem tyle w wodzie. Brakowało tego. Już zapomniałem, jak to jest czasem fajnie. Także jesteśmy teraz już na werandzie. Słońce jeszcze wysoko, ale mamy dzisiaj dużo do roboty, słuchajcie. Zobaczcie, co dzisiaj Beata upichciła. Maharadża. Maharadża dzisiaj upichcił, patrzcie. Kurczaka w sosie mole.
Mole.
Ryżyk, no to tam ryżyk z warzywami. I mamy kaktusa. Bardzo popularny tutaj, także się kupuje to tam na sztuki. A jak kaktus w ogóle, bo nie próbowałem jeszcze?
Dobry.
Dobry, no super. Także takie nasze piękne meksykańskie danie. Dzisiaj niebo troszeczkę pochmurne było, ale to dobrze. To dobrze, bo naprawdę daliśmy radę, nie spaliło nas. Jutro pewnie znowu będzie dawać.
No i tyle. A na wieczór mamy tak, dlatego żeby nie zasnąć, ani żeby po prostu nie przysiedzieć w pokoju, mamy coś w zanadrzu. To potem jeszcze sfilmuję. No i udało mi się dzisiaj zdążyć na ten zachód słońca. Tylko gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie no, oczywiście. No jak zdążyłem, to są chmury. Ach, biednemu to zawsze wiatr w oczy. Ale spoko, to jeszcze nie jest nasz ostatni dzień. O, uwaga. Idzie Maharadża, też przyszła na zachód słońca, <laughs> którego nie widać. Ale jesteśmy dzisiaj.
Tak, zdążyliśmy.
Zdążyliśmy. Ale zaraz zrobimy tutaj imprezkę na dachu. Mamy tequilę, popite, naciosy, chipsy, orzeszki. Także ła, będzie impreza.
Włączymy sobie muzykę i będziemy tańczyć.
Włączę muzyczkę. A muszę szybko ściągnąć, bo tu raz jest internet na dachu, raz nie ma. Muszę coś na Spotify'a włączyć, żeby offline puścić.
Będziemy tańczyć salsę.
Ło, patrzcie, ile tam widać. Ile psów tam na werandzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No ciekawa to nasza okolica. Tak wczoraj sobie szliśmy i tak zatrzymał się koło nas samochód, taki wypasiony Ford, duży, taki van. I widać Amerykanin. Hey guys! Się pyta nas, czy tu mieszkamy. <laughs> Mówię, że mieszkać nie mieszkamy, tylko przyjechaliśmy tu tak jakby na tydzień. A uważajcie, uważajcie, bo to jest niebezpieczna dzielnica, nie?
Niebezpieczne.
<laughs> Także nie wiem, no są naprawdę takie dziwne, różne opinie o tej, gdzie jest bezpiecznie, gdzie jest niebezpiecznie. Szliśmy tu codziennie, wracamy wieczorem, chodzimy po tych uliczkach i jedyne zagrożenie to było, jak ludzie pierwsi do nas buenas noches wołali, no ale to nie jest coś złego, tylko przywitanie się. To nie jest to jakaś dzielnica, no piękna, to widać po tych gdzieś tam podwórkach. Oczywiście zobaczcie te budynki identycznie jak w krajach arabskich, niewykończone, z drutami wystającymi. Pewnie chodzi to o to, że po prostu one są jakby nieoddane, budowa nieoddana, więc nie płacą podatku, a po prostu mieszkają. O, tu jest jakiś duży plac pusty, patrzcie. Ciekawe, czy to jest na sprzedaż.
No, tu na dole taka uliczka. Proszę, mały jedzie na rowerku. Tu też się życie toczy spokojnie. Jest tu normalnie według mnie. No, tutaj jakieś śmieci. Tak, normalnie, jak w tych krajach. O. Dobra, to my zaraz zaczynamy imprezę, ale trzeba ubrać jakąś bluzę, bo jest po zachodzie. Troszkę temperatura spada. Jak w nocy może być tak do 15 stopni, więc się robi chłodno. No jeszcze z tej strony. Widać jak, o, tutaj widać ładnie druty ukończone. Czy po 10 dniach w Meksyku można zostać Meksykaninem? Nie wiem, ale próbujemy.
Muszą być głośniej.
Viva la Mexico! Na zdrowie. To co? My zaczynamy imprezkę. Wy już o tej porze pewnie głęboko śpicie.
Druga w nocy.
Jest druga w nocy, po drugiej. No. A my zaczynamy imprę. Na razie, do jutra.
Ale ładnie wygląda.
A jeszcze jedno. Popatrzcie, jaki się ładny zachód zrobił. Są chmury i ładnie podkreśla ten kolor. No, super. Także jeszcze raz. Na razie, do jutra.